Dzisiejszy odcinek będzie pod kilkoma względami wyjątkowy. Po pierwsze, odwiedzimy całkowicie nowe miejsce na mapie Śląska, na grillu Akademii Silesia, założoną przez Andrzeja Gibasa, który jest tutaj grill szefem, a która to mieści się w Mysłowicach i jest bodajże pierwszą akademią grillowania w Polsce. Działa ona pod patronatem Broil Kinga, czyli wysokiej jakości grilli dla najbardziej wymagających grillmasterów. Dzisiaj będziemy mogli wziąć udział w jednym z pierwszych inauguracyjnych wydarzeń, na którym to spróbujemy amerykańskiej wołowiny premium importowanej przez firmę Tender Meat. Dzisiaj także nie będziemy zbyt wiele się wypowiadać, a pozwolimy Wam i nam przysłuchać się temu, co do powiedzenia na temat wołowiny mają prawdziwi eksperci zaproszeni na to wydarzenie. Kacper Salzman, czyli grillmaster z wieloletnim doświadczeniem, prowadzący program telewizyjny Prosto z Grilla, wystawiający się co roku na kultowym warszawskim nocnym markecie, oraz Herman Navarrete, grillmaster z Meksyku, światowej klasy szef kuchni, który doświadczenie zdobywał w znanych restauracjach na Manhattanie, a później jako szef kuchni w licznych pięciogwiazdkowych restauracjach na całym świecie. Obecnie prowadzi kursy na temat gotowania w Meksyku. Po takim wstępie, podobnie jak my, głodni wiedzy, a zatem zapraszamy na odcinek. My już jesteśmy w środku i jesteśmy, szczerze mówiąc, bardzo zaskoczeni, bo nie spodziewaliśmy się, że to studio jest też domem e, mieszkalnym. E, mieszka tutaj właśnie Andrzej Gibas, który jest grill szefem i który jest właścicielem tego wszystkiego. No i dzisiaj ugości nas wszystkich w swoim domu. No wygląda tutaj cudownie, zapowiada się niezwykła e, uczta, bardzo, bardzo mięsna. Popatrzcie, ile tutaj jest grillów i to wszystko należy właśnie do pana Andrzeja. Także jesteśmy bardzo ciekawi, jak to w ogóle działa. Ponagrywamy Wam co nieco, także zostańcie z nami. Lecimy z tematem.
Marzenie o powstaniu akademii, którą będę miał po prostu w swoim domu yy, i wyposażoną w kuchnię prawdziwego mężczyzny, no to właśnie tu się ona powstała. Trwało to około trzech lat, trzech lat od yy, marzenia, którego po prostu zrealizowałem.
Dzisiaj pogadamy sobie przede wszystkim o stekach, fantastycznych stekach z Tender Meat. Więc przelecimy przez naprawdę fajne cięcia, o których, mówiąc szczerze, ja nawet już wydawało mi się, że wszystkie cięcia grillowałem, jakie są możliwe, ale znajdzie się jedno takie, którego w ogóle od wielkiego dzwona na przykład wrzucam na, na, na grill. Więc dzisiaj wszystkie poznamy. Zaczynamy od polędwicy. To, co Herman będzie wam dzisiaj chciał powiedzieć, to to, że amerykańska wołowina jest soczysta, delikatna i bardzo bogata w smak. W ogóle jeszcze tylko napomknę od siebie o cenie polędwicy. To jest w ogóle najdroższy kawałek mięsa i najczęściej kupujemy po prostu jakieś takie steki ze środka. Taniej wychodzi, jak kupimy sobie całą polędwicę. Mamy dwa rodzaje białych elementów na mięsie. Jeden to jest tkanka łączna, Bardzo twarda, nie jesteśmy w stanie tego pogryźć. Drugi to tłuszcz. Tkankę łączną musimy ściąć, bo nie pogryziemy tego po grillowaniu, ale tłuszcz jak najbardziej może zostać w mięsie. Czyli usuwamy ten mięsień, to jest głowa, tak, polędwicy, coś co w steakhouse'ach wydawaliśmy jako polędwicę, jak ktoś zamawiał polędwicę well done, <laughs> to dostawał głowę. Ona ma trochę inną strukturę, jest trochę twardsza, to nie jest to samo co Chateaubriand. Czyli tutaj y, tłuszczu jest niedużo, ale jest to bardzo, bardzo delikatny mięsień, który mało pracuje w ciele krowy i jest po prostu dlatego taki, taki mięciutki. Ja mam jeszcze jedno pytanie. Because in Polish restaurants you, you hear something like, I want a steak well done because I don't want blood on my plate.
Oh no, there's no blood, no blood.
<laughs>
There's no more blood at all.
Nie ma krwi w mięsie, krew zostaje spuszczona po uboju. To jest osocze, to jest wilgotność, to jest to, co chcemy zachować w steku. Tylko nie sólmy za wcześnie, bo jak zasolimy to mięso, powiedzmy dzień wcześniej, to po prostu sól wyciągnie wodę. A po grillowaniu też solimy, dlatego że duża część tej soli może po prostu odpaść na grillu i musimy uzupełnić smak. Temperatury dwie, żeby spiekać w wysokiej temperaturze, żeby łapało tą karmelizację do przynajmniej te trzysta, jak jest tam powiedzmy dwieście pięćdziesiąt, już możemy dać radę, ale przynajmniej te trzysta, żeby miał.
Wysoka, czyli ile? O, teraz ma
On ma tutaj dwieście osiemdziesiąt, ale przed chwilą otwieraliśmy, więc prawdopodobnie ma więcej. I karmelizacja. Bardzo, bardzo ważny element robienia wołowiny. A potem tutaj mamy drugą strefę, w której sobie dociągamy to mięso w środku. Tak, żeby ono było po prostu zrobione w takim stopniu wysmażenia, jak chcemy. I tu jest niższa temperatura, sto pięćdziesiąt stopni. A teraz pokażemy Wam kilka steków, które potrafią kosztować jedną trzecią tego co polędwica, jedną czwartą tego co polędwica i są po prostu mało popularne. Nie wiadomo dlaczego, może brzydko wyglądają, może nie mają dobrego P R-u, yy, ale ludzi, ludzie nawet nie wiedzą, że one istnieją. A dzisiaj spróbujecie, jak smakują te alternatywne cięcia wołowiny. Chateaubriand, całe.
Nie było, że też spróbuję, czy tak samo wyszło jak wczoraj.
Je, je, je.
Tak samo wspaniale.
Uwaga, tu jest głowa krowy. Here's the head.
I'm not this is you. <laughs> Thank you.
Ribeye i tutaj w ogóle na grzbiecie mamy cały pas takich bardzo delikatnych mięśni. Ale to są właśnie mięśnie tutaj w okolicach brzucha, czyli ta nasza łata.
Not the leg, but part close to the leg, which is the lower part.
Tak, czyli niższa jakby w kontekście i z góry patrząc, i z boku. To jest ważne, bo krowa porusza się trochę na boki, dlatego tutaj to nie jest takie bardzo delikatne jak na przykład polędwica. Czyli kolejne cięcie pochodzi tutaj z, to się nazywa w, w amerykańskim rozbiorze chuck. To są okolice rozbratla tak naprawdę. Yy, to się nazywa teres major tak naprawdę, ten, ten, yy, ten mięsień, czyli to jest gdzieś pomiędzy karkówką a tym ribeye'em. Czyli to jest fiz- fizycznie, wizualnie bardzo podobne do polędwicy. Ludzie mogą się pomylić, ale to nie jest polędwica. Wygląda podobnie, ale jest to zupełnie inna część krowy za inne pieniądze. To nie jest aż tak delikatne jak polędwica. Wciąż jest to bardzo delikatne, ale nie aż tak jak polędwica. Możesz, możecie to oczywiście zgrillować sobie w całości, a możecie też pokroić w takie, yy, albo takiego butterfly'a zrobić, albo pokroić w takie medaliony. Po prostu są dwa rodzaje mięśni w ciele krowy. Takie, które dużo pracują i takie, które mało pracują. Te, które mało pracują, są delikatne, mają mało tkanki łącznej, możemy je grillować w stopniu rare i spokojnie pogryźć i zjeść. A takie rzeczy jak na przykład żebra, które robią się w tym momencie tam na tarasie Andrew Gibasa, no to one potrzebują po prostu czasu, bo tam jest bardzo dużo tkanki łącznej, która potrzebuje po prostu czasu, żeby się wytopić.
Whatever you use, it's okay, but know how much. That's important thing.
Czyli to właściwie nie ma znaczenia, sól to sól, tylko musicie znać swoją sól, bo są takie sole, które są trochę bardziej intensywne i trochę mniej i po prostu musimy wiedzieć, ile tego sypać, dlatego on zawsze używa rąk do tego. I tyle, no, bawcie się, bo to fajnie wygląda na steku i smakuje też fajnie. Kroimy tego flank steaka.
Ma taki różny stopień, zależy w którym miejscu.
Tak, ona jest, ona jest jakby, no tutaj jest cienka, tu jest grubsza, więc tutaj na pewno nie zrobimy wszystkiego w takim samym stopniu wysmażenia. Tutaj ta grubsza część to jest taki, taki podręcznikowy rare, więc jak ktoś lubi tak zrobioną wołowinę, to tutaj na środku znajdzie coś dla siebie.
Najlepszy pieprz bierze od razu.
Czyli musicie pamiętać, że ta część nie będzie tak delikatna jak polędwica, tutaj bardziej chodzi o smak.
Czyli to jest stek, który po polsku nazywa się świeca, Amerykanie nazywają to hanger steak. Ma też nazwę butcher's cut i wzięła się z tego, że jakby tutaj trzeba minimum rzeźnickiej roboty do tego steka e, przeznaczyć. To, co robi Herman w tym momencie, to jest właśnie, trzeba wyciąć tą błonę, która jest e, po środku, bo to jest bardzo twarde. Czyli kolejny stek, jaki przygotowujemy, to jest top blade, czyli o dziwo stek z łopatki, czyli pracującej części krowy. E, bardzo, bardzo delikatny kawałek mięsa, ale ma tutaj znowu, podobnie jak hanger, ma taki drobny fuck-upik w środku, czyli błona.
Czyli dzisiaj mamy y, dwa steki z łopatki, mamy y, top blade y, i teres major.
I teres major. Okay.
I one są, generalnie łopatka się składa z, z kilku mięśni i przeważnie one są twarde i się nie nadają na steki, ale top blade, z którego się wycina e, flat irony, e, i właśnie teres major, który w całości się grilluje, to są te e, łopatkowe, najlepsze, delikatne jak polędwica steki.
Czyli jeżeli chodzi o delikatność, numer jeden to jest polędwica, numer dwa to jest właśnie ten stek. Myślę, że może najpierw to świecę pokroję, bo ona na pewno trochę mniej czasu potrzebuje na odpoczywanie. Soli jeszcze. Jak... Nie, nie, sól musi być. Jak ktoś ma nietłuste rękawiczki, to może, może obsłużyć sól. Spokojnie, nie, wszyscy i tak tu stoimy. Jak ktoś ma COVID, to jutro będzie po jacce. Dobra. Już? Tak.
Dobre?
Tak, już jest też. Grillowa brać, pytamy ta, was też. Herman właśnie robi podsumowanie tego, co dzisiaj zjedliśmy. Herman, please.
Okay, so this is the top blade that we're talking about. As I said, it comes together, so you separate it and remove the membrane. Here the membrane is not there anymore.
To jest top blade, czyli ten mięsień z łopatki. I to są dwa mięśnie sklejone ze sobą, pomiędzy którymi jest ta e, tkanka łączna. Tutaj jest to wycięte, to są dwa oddzielne steki. Jak to jest sklejone, znaczy jak to jest razem, to to się nazywa top blade. Jak jest rozdzielone, to jest flat iron, czyli to pochodzi z łopatki i paradoksalnie jest otoczone pracującymi mięśniami, ale jest i tak samo bardzo, bardzo delikatne, bo to akurat ten mięsień nie pracuje za dużo. Czyli polędwica, od której zaczęliśmy, cała lekko chyba oczyszczona, nie taka sama, ale pokrojona też na, na małe steki. Czyli mamy tutaj, y, polędwica biegnie tutaj, jest przyklejona do, do kręgosłupa w głębi jakby w, w, ciała krowy, czyli jest bardzo, bardzo leniwym y, mięśniem, nic nie robi. I tu jeszcze Herman pokazał porterhouse'a i T-bone'a i tutaj mamy polędwicę z jednej strony, a jak widzicie, ona biegnie równolegle do rostbefu, też tutaj y, obok siebie biegną i z takim wycinkiem tutaj y, Kości, z jednej strony mamy rostbef, z drugiej strony mamy polędwicę. Czyli jest tutaj też ten flank steak, yy, czyli ta łata, którą pokazuje właśnie Herman tutaj, no powiedzmy tak na podbrzuszu, tak, gdzieś tutaj. Yy, tutaj mamy ribeye'a, którego zjemy sobie na danie główne. Yy, I tak, on, on też się składa z dwóch mięśni. Pokażemy wam mega patent na zrobienie ribeye'a, tak jak jeszcze nie jedliście. Ja tak jeszcze nie robiłem, mówiąc szczerze, jak zrobił wczoraj Herman. Yy, tutaj mamy, od ribeye'a odchodzą te żebra, yy, które oni nazywają short rib. To są właśnie te konkretne, które są przy ribeye'u. Yy, I one się robią w tym momencie na wędzarni. Za chwilę ich sobie spróbujemy w tacosie.
Dodatkiem soj, e, sosu sojowego, tak samo, nie sam kwas, ale żeby przygotować taką marynatę właśnie jeszcze uzupełnioną, żeby tego nie przepalić, tego mięsa.
Wołowe, tak. Kości bez problemu wychodzą. Tutaj yy, to też nie jest sztuką zrobić pulled beef, z którego po prostu on się rozpadnie, wszystko się roz, rozleci, tylko żebra też powinny trzymać swoją jakby formę, więc no z takimi żebrami myślę, że byśmy powalczyli na zawodach barbecue. Patrzcie.
Oh God.
Ale tu byłem poganiany, byłem poganiany po prostu.
Tutaj cyk. Jest pięknie, jest pięknie, po prostu jest...
Nie.
To się nazywa ribeye, czyli to już trochę o tym mówiliśmy. Mięsień tutaj na górnej części jakby grzbietu. Rarytas sam w sobie. Ale uwaga, co zrobi Herman z ribeye'em. Ten kawałek dostają tak zwani high rollers, czyli ludzie z kasą, po których latają helikoptery i przywożą ich do Las Vegas specjalnie, żeby tam trochę pograli i przegrali dużo pieniędzy. I oni właśnie dostają ten kawałek jako taki rarytas. Jest to też ulubiony kawałek Hermana, co czyni go pewnie high rollerem z Las Vegas.
I'm not a high runner, but I, I got that, I got that, I got that, I got that.
It's good, it's good.
No, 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 I got it, I got it. I'm not a high runner, but, but I, I love this piece. I love it's my favorite. So.
Czyli tego jest mało na tym ribeye'u, tak? To jest jeden taki płaski kawałek przez cały ribeye, więc często dzwonią do restauracji i mówią: z tego ribeye'a to proszę zachować ten cap dla mnie, bo przyjdę i go chcę zjeść. I za to się pewnie też płaci. And you have to pay more probably.
Oh yes, yes, yes. Oh yeah, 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 yeah.
Reservation like this. Czyli jak wiele w mięśni w ciele krowy, ten mięsień nie jest idealnie równy. Musimy po prostu albo, albo smażymy go w całości i bierzemy na klatę, że tamta część się bardziej zrobi od tej, albo możemy to pokroić na mniejsze kawałki i grillować sobie oddzielnie. Proste, trzeba go trochę podojeżdżać. Yy,
No, to mi jedziesz.
zróbmy tam miejsce, zróbmy miejsce.
No.
Słuchajcie, na tą blachę też możecie rzucić na, na, na płytę, ale wiadomo, że to nie jest to samo. Ogień, ogień.
Nie zamykaj, bo ja to obracam.
Jak chcesz, to
Dobra.
Może być na blachę też mogę.
Ale nie będzie kratki, nie będzie nie, blachy nie.
No, nie będzie
Gotowy czy nie? Ja nie mam pojęcia.
Termometr sobie wbij do... Jest druga sonda, można sobie wbić Takim
Do pięćdziesięciu Ja lubię taki medium.
Wbij go i do pięćdziesięciu. Tutaj jest jeszcze taki do wbicia na chwilę.
Stek został się jako jedyny, ale będzie najlepszy. Na bank.
Pokazywał mistrzem.
Tak.
Ten drugi ręczny jak biłem, pokazywał wyższy.
Patrzcie, jaki kawałek.
Taki grubiutki.
Witamy się z Wami ponownie już w kolejnym dniu. No takie ilości mięsa jeszcze w życiu chyba nie jedliśmy. No było to zorganizowane w sposób fantastyczny. Nie spodziewaliśmy się, że i miejsce, i atmosfera będą tak fajne i tym bardziej się cieszymy, że taki lokal, taka akademia powstała właśnie w naszych Mysłowicach. Także z tego co wiemy, na Grillu Akademii szykuje kolejne już w przyszłym roku, czyli w dwa tysiące dwudziestym drugim warsztaty. Wejdźcie sobie na ich stronę na grillu kropka p l i tam czatujcie na, na kolejne wydarzenia, bo jak widzieliście, naprawdę, naprawdę warto. A jeśli jesteście zainteresowani kupnem takiej wołowiny, spróbowaniem, no to jest strona barbecue kropka p l, czyli b b q kropka p l, która taką wołowinę importuje i możecie sobie tam też zamówić, również detalicznie. A z ciekawostek powiem Wam, że w marcu, około marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku na rynku właśnie w Mysłowicach ma otworzyć się sklep, w którym będziecie już mogli stacjonarnie kupić tą wołowinę, czyli wołowinę importowaną przez firmę Tender Meat. My na pewno tam będziemy zaglądać i będziemy próbować odtworzyć to w domu. Czy wyjdzie, czy nie? No nie wiem, zobaczymy, będziemy, będziemy kombinować i będziemy troszkę też, myślę, improwizować. Ale no, szczeny nam opadły, jesteśmy pod mega, mega wrażeniem. Mam nadzieję, że Wam również się to podobało i co nieco wiedzy też dla siebie tutaj uszczknęliście. Zatem nie przedłużamy, bo ten gastrovlog już jest bardzo długi. Dziękujemy bardzo, że byliście z nami. No i jak zwykle do kolejnego smacznego razu i nie zapomnijcie nas subskrybować i zostawiajcie komentarze pod spodem, czy się podobało. Cześć!